No teraz to nie była moja wina. Jechał pod prąd. Muszę teraz nawrócić jakoś. Jakiś korek zaraz tutaj stworzę. Jedziemy szybko, bo mi zaraz mleko skiśnie w tej ciężarówce i nic mi nie zapłacą. Oto tutaj jest ta fabryka. Zakaz wjazdu z tej strony, ale ja wjeżdżam. Udajmy, że tego nie widzieliście. Dostawa prawie skiśniętego mleka przebiegła pomyślnie. Mam już dziesięć tysięcy złociszy na koncie. Właśnie ogarnęłam, że tu na tym placu można zdać prawo jazdy, czyli przez cały ten czas jeździłam na nielegalu. Ej, ale w sumie zobaczmy, jak to wygląda. Słoneczko wstaje, nastaje nowy dzień, zaraz obok jest kościół, wszystkie znaki wskazują na to, że to idealny moment, by pójść na egzamin na prawo jazdy. Witam. Nikogo tu, więc to jest fura, którą udam się w podróż mojego życia, czyli na sam koniec placu. Nie mogę przekroczyć linii. Easy, nie takie rzeczy już się robiło. Co tu się dzieje? No co mi w tyłek wjechał? Nie mogę wyjechać. Chłop mi się w naczepie zaklinował. Nie będzie łatwo, bo zatorowali mi wjazd na parking. Dobry, poproszę pierogi wegetariańskie.
Ze szpinakiem.
Nie wiem, słuchajcie, czekam już bardzo długo. Co jest? Chyba moje pierogi ich przerosły. Widzowie skapnęli się, że jestem na serwerze.
Nie mylę się, chyba Czarluna z YouTube jest na serwerze.
Co jest?
E jest.
Uwaga, prawdziwa Czarluna jest na serwerze, jest zielonym tirem.
Muszę szybko dostarczyć towar, zanim widzowie mnie znajdą. Dobra, dostarczone. O M G, ile ludzi tu się zjechało. Gonią mnie gangsterzy w B M kach.
Patrzcie, ile mam już hajsu. Stać mnie już na jakąś drogą furę. Te droższe niż pięćdziesiąt tysięcy to same dostawczaki, a ja chcę się wozić jak elita. To B M W wygląda zacnie. Kupuję.
Is your birthday October, November, or December?
Nic nie było. Dajemy dalej. Patrzcie widzowie, jaka prędkość. dwieście kilosów na liczniku. O nie. tysiąc pięćset mandatu. Dobra, odrobię to na dostawach tirem. Kocham prędkość. Pięć tysięcy?